Jakiś czas temu mieliśmy okazję przeczytać dość głośny wywiad i długi Maryli Rodowicz i zastanawiam się, jak wy na niego zareagowaliście na planie The Voice Senior.
Ale mówisz o jakim wywiadzie?
Był dotyczący, konkretnie dążę do tego, że może nie do końca pozytywnie wypowiadała się o władzy, no a mimo wszystko pracuje w telewizji publicznej.
Ja nie śmiałabym w ogóle, szczerze mówiąc, wypowiadać się na temat Maryli Rodowicz, która mnie może uczyć życia, bycia w show biznesie, ponieważ ona, mam wrażenie, że jest tym show biznesem i wychowała się na tym show biznesie i właściwie to go stworzyła, bo on wyglądał zupełnie inaczej wtedy, kiedy pani Maryla zaczynała swoją karierę, a zupełnie inaczej wygląda teraz. Więc trudno mi jest to w ogóle jakkolwiek skomentować.